Manipulacje kręgosłupa. Na pewno bardzo efektowne, ale czy również tak efektywne? Chciałbym Wam w tym filmie troszeczkę ten temat przybliżyć. Bardzo szeroko w mediach społecznościowych jest teraz reklamowany temat takich właśnie manipulacji, czyli jakby pokazywane to jest jako panaceum na wszelkie zło. Kobieta z jakimiś dużymi bólami, nagle jeden strzał, uśmiechnięta, problemy emocjonalne rozwiązane. Wszystko się poprawia po zwykłych manipulacjach. Natomiast chciałbym Wam dzisiaj wyjaśnić cały ten mechanizm, jak to wszystko działa, abyśmy dowiedzieli się nieco więcej, jak manipulacje działają dokładnie i czego niestety manipulacje nie zmienią. Najpierw dowiedzmy się, co to jest manipulacja. Pacjent idzie do terapeuty. Jest to jedna z technik, które używa właśnie terapeuta, fizjoterapeuta, osteopata bądź chiropraktyk, i polega ta terapia, ta technika na ustawieniu kręgosłupa, a dokładnie jego segmentów w danej pozycji, wybranie bariery tkankowej, takiego końcowego zakresu ruchu zblokowanego, czy to w wyproście i rotacji, czy zgięciu i rotacji. Terapeuta szuka tego oporu, tej granicy i dochodzi do pchnięcia, czyli tak zwanego trustu. Po czym zachodzi zjawisko kawitacji, czyli ten słyszalny dźwięk i to znaczy, że doszło do rozprężenia się gazu w torebce stawowej i pacjent, słysząc już ten sam dźwięk, już mówi, kurde, tam coś się zadziało, to jest jakaś taka celowana technika w moje problemy. Owszem, manipulacja ma wiele korzyści, lecz dzisiaj Wam pokażę, jak namacalnie właśnie zobaczycie, że to nie jest środek bezpośredni do tego, aby pomóc nam w naszych problemach kręgosłupowych. Manipulacja będzie się dobrze sprawdzać w takich bólach lokalnych. Pacjent na przykład długo siedział w jakiejś pozycji zgięty albo wykonał jakiś nieprawidłowy ruch i doszło do zablokowania w stawie. Albo siedział zbyt długo, doszło do napięcia mięśni przykręgosłupowych, napięcia torebki stawów międzykręgowych i trzeba tutaj to odblokować, ok, czyli przy takich bólach lokalnych.
W czym taka manipulacja pomoże? Przede wszystkim, jeżeli dochodzi do takiego zablokowania w stawie międzykręgowym, to dochodzi do zaburzenia przepływu krwi, limfy. Wzrasta ciśnienie również w takim stawie. To może powodować aktywację nocyceptorów, czyli receptorów bólowych, które będą właśnie dawać takie objawy bólowe z kręgosłupa. Dodatkowo przeciążenie więzadeł, przeciążenie torebek stawowych, które też również zawierają takie receptory czuciowe jak nocyceptory i one również mogą sygnalizować nam o bólu takim lokalnym albo nawet bólu takim pseudokorzeniowym, jeżeli te przeciążenie tych struktur jest już długotrwałe i dochodzi do zwyrodnienia tych stawów międzykręgowych. Obciążenie kręgosłupa, czyli krążków międzykręgowych w taki sposób, że zobaczcie sobie, tutaj mamy stawy międzykręgowe. To jest pierwszy staw międzykręgowy z jednej strony i z drugiej. Tutaj sobie podałem to na przykładzie, na przykład tutaj kręgosłupa lędźwiowego na jego górnym poziomie. I te stawy tutaj międzykręgowe, tu jest wyrostek stawowy górny i dolny, i teraz tu jest torebka stawowa i nasz kręgosłup albo będzie na przykład zblokowany dany staw w zgięciu i rotacji, albo wyproście i rotacji i dochodzi do zblokowania stawu na jednym poziomie, na przykład w zgięciu. Wtedy też krążek międzykręgowy będzie z jednej strony bardziej uciskany, bo jest tam zablokowanie, albo z drugiej będzie bardziej uciskany. I teraz odblokowanie tego stawu poprawi ruchomość, poprawi drenaż, poprawi przepływ krwi i poprawi chwilowo, właśnie chwilowo, to jest ważne, że chcę Wam powiedzieć, chwilowo tylko obciążenie krążka międzykręgowego. Czyli się troszeczkę tutaj nam te ciśnienie na tym poziomie międzykręgowym wyrówna, ale to jest efekt niedługotrwały. Dlaczego Wam powiem w dalszej części filmu.
Tak jak już mówiłem, jeżeli odblokujemy dany staw, to poprawi nam się ruchomość, poprawi nam się gra stawowa i również sygnały wejściowe do mózgu będą bardziej dokładne, będą bardziej precyzyjne, dlatego że mamy poprawioną propriocepcję. To by były takie zalety, jeżeli chodzi o manipulację. Tak jak już powiedziałem, i krążek będzie się poprawiał, i odblokowanie w stawie. Przez co zmniejszy się na pewno odczuwanie bólu przez pacjenta, bo tak jak powiedziałem, te właśnie struktury takie jak więzadła, takie jak torebka stawowa mają nocyceptory, które wysyłają sygnały do rdzenia o tym, co się dzieje właśnie na tym poziomie. Również manipulacja też jest dobra, kiedy właśnie na przykład siedzimy długo w jednej pozycji i się napinają te nasze krótkie mięśnie przykręgosłupowe. Obronnie, żeby utrzymać nasz kręgosłup, dlatego że stawy i więzadła już wyczerpały swoje rezerwy utrzymywania kręgosłupa cały czas w danym czasie. Napinają się one, a później one się już nie chcą, że tak powiem, rozluźnić. I taka manipulacja też poprawi od razu napięcie tych mięśni przykręgosłupowych, czyli po prostu ich napięcie się poprawi i to spowoduje, że znowu dany segment będzie poruszał się prawidłowo, bez już tych zbędnych napięć. I to wszystkie te rzeczy, o których opowiadamy, mają jak najbardziej fajny efekt korzystny. Lecz, tak jak powiedziałem, ja bym tutaj celował w takie manipulacje u pacjentów właśnie, którzy są jakoś mocno bólowi. Okej. Ale moim zadaniem zawsze jest, moją misją, aby ten nasz kręgosłup patrzeć na niego długoterminowo. Nie patrzeć tylko w taki sposób, że tutaj odblokujemy, tam odblokujemy i pacjent sobie idzie do domu i już jest wszystko ok. No nie tak. Aby poprawić nawet te tutaj problemy, które mogą wynikać z takich zablokowań, trzeba popatrzeć na kręgosłup w inny sposób. Czyli jeżeli mamy kręgosłup, to ten kręgosłup przede wszystkim najbardziej cierpi z powodu obciążeń osiowych, czyli takiego dociskania tego kręgosłupa.
A to dociskanie jest spowodowane przede wszystkim naszą nieprawidłową postawą, naszym zaburzonym oddechem, naszymi złymi nawykami ruchowymi w ciągu dnia i oddechowymi. I teraz, jeżeli ten kręgosłup jest cały czas tak skompresjonowany, to jeżeli będziemy tu odblokowywać cokolwiek, jakieś ściśnięte, to niewiele to wniesie. A nawet czasem, jak już jest mocno, mocno ściśnięty ten kręgosłup, jeżeli mamy jakieś problemy korzeniowe, to nawet taka manipulacja może zaszkodzić. Dlatego mega ważną kwestią w tym wszystkim jest, aby pracować z kręgosłupem w taki sposób, aby względnie móc wydłużać jego długość, po prostu go wyciągać osiowo. A to możemy zmienić tylko poprzez regularny trening stabilizacyjny i poprzez trening oddechowy. Będziemy utrzymywali względnie taką optymalną dla nas długość tego kręgosłupa. Nic nam nie pomoże i żadne manipulacje, jeżeli będziemy chodzić krzywo, jeżeli będziemy źle obciążać stopy, jeżeli będziemy nieprawidłowo mieć ustawioną głowę, jeżeli będziemy nieprawidłowo oddychać, jeżeli będziemy cały czas używać swoich nieodpowiednich nawyków ruchowych. I te ściskanie kręgosłupa w tej osi jest bardzo destrukcyjne i najgorsze, jeżeli chodzi o całą mechanikę kręgosłupa. Dlaczego? No już Wam mówię. Popatrzcie, że ciągłe ściskanie kręgosłupa będzie powodować, tutaj są te dyski, dehydratację krążków międzykręgowych. Ciągłe ściskanie, ściskanie, ściskanie powoduje, że ta woda z tego krążka, że jest coraz mniej, dochodzi do ograniczenia nawodnienia tego krążka i obniżanie się osiowo tych segmentów będzie powodować, że właśnie kręgosłup będzie się zaczynał zwieszać na tych stawach. Czyli czym mniejszy jest tutaj przestrzeń pomiędzy trzonami kręgów, tym kręgosłup nasz będzie coraz bardziej zwieszał się na tych właśnie stawach międzykręgowych i będzie też dawał od nich objawy.
I później manipulacją próbujemy to odblokować, ale jeżeli, wyobraźcie sobie, jeżeli kręgosłup jest wyciągnięty i jak się rusza, a jak jest ściśnięty i jak się rusza. No wiadomo, że przy ściśniętych wszystkich segmentach ta ruchomość będzie uboga. Dlatego czym nasz kręgosłup jest, że tak powiem, dłuższy, tym jest, można powiedzieć, zdrowszy. I długotrwałe właśnie dociskanie tego kręgosłupa przez to, że cały czas nieprawidłowo on jest ustawiony, będzie powodować również wykształcanie się tak zwanych osteofitów, które będą zaczynać w późniejszym etapie również ograniczać przestrzeń w kanale kręgowym, a w kanale kręgowym przebiega rdzeń kręgowy oraz tutaj w tych przestrzeniach międzykręgowych również wychodzą korzenie nerwów. I teraz czym niżej będzie trzon między trzonem, czym będzie mniejsza ta odległość, bo z powodu dehydratacji dysku, to będziemy mieli objawy kompresyjne na właśnie te korzenie nerwów. I będziemy mieli właśnie problemy, które będą nam wędrować do nogi i odbierać czucie, i odbierać siłę w nodze i całą funkcję kończyny. Dodatkowo, tak jak powiedziałem, te ciągłe obsuwanie się kręgów będzie zwężać również kanał kręgowy, który jest główną autostradą, gdzie przebiegają sygnały wejściowe i w dół i w górę, z głowy do ciała i z ciała do głowy. Także w wypadkach ucisków takiego właśnie ucisku kanału kręgowego, czy na poziomie szyjnym może dojść do spastyki kończyn albo do niedowładów na poziomie górnym, czy jeżeli dojdzie na poziomie dolnym, będziemy na przykład mieli problemy z wypróżnianiem, problemy z pęcherzem. Także są to bardzo już niebezpieczne sytuacje i wymagające interwencji chirurgicznej. Dlatego bardzo ważne jest, abyśmy dbali cały czas o tą długość tego kręgosłupa, bo to jest jakby najważniejsze i to chcę Wam przekazać w dzisiejszym filmie. Głównie tą wiadomość, że najważniejsza jest tutaj ta stabilizacja, praca z oddechem, praca ze stabilnością, aby cały czas ten kręgosłup utrzymywać względnie w osi.
Bo najważniejsze są te odległości międzykręgowe. A tutaj, kiedy już mamy ściśnięty ten kręgosłup i próbujemy sobie nim manipulować i nastawiać, to no mówię, w mocnych przypadkach nawet możemy jeszcze pacjenta uszkodzić. Dlatego oprócz manipulacji, która, tak jak już powiedziałem, w jakich sytuacjach się nadaje, bardzo ważne jest, abyśmy pracowali nad długością kręgosłupa, nad wyciąganiem go. I tu nie chodzi o jakieś trakcje, że pójdziecie tam, nie wiem, do przychodni czy do gabinetu, ktoś was podciągnie głowę, wam przyczepi do maszyny, która wam będzie ciągnąć głowę, albo lędźwiowa trakcja, bo to wszystko będzie wracać, bo to niestety to są chwilowe, tylko pasywne ruchy, które naturalnie wrócicie do swojego środowiska, do swoich nawyków i będziecie znowu mieli te same problemy. Dlatego musicie całkowicie wziąć odpowiedzialność za swoje ciało, za swój oddech, za swoje nawyki, bo nikt tego za was nie zrobi. To wszystkie metody, które tu są dostępne, to są metody takie pasywne i owszem pomagające, ale tak jak na każdym filmie prawie zaznaczam, nic nie zastąpi tego waszego samodzielnego trenowania, nabywania świadomości ciała, nabywania świadomości oddechu, poruszania się lepszego w przestrzeni. To są nieodzowne rzeczy, dlatego nie szukajcie dróg na skróty. I z manipulacjami bardzo ostrożnie, dlatego że różne manipulacja jest w miarę zabiegiem, można powiedzieć, dodatkowo takim intensywnym i warto dobrze przebadać pacjenta, zanim się podejmie decyzję o tym, aby go też manipulować. A po drugie, tak jak powiedziałem, no nie wydłużymy kręgosłupa manipulacjami, możemy tylko poprawić te ruchy rotacyjne. Natomiast samą długość kręgosłupa, która jest właśnie taka ważna, wiadomo, że tam nie wyciągniemy tego kręgosłupa o tam 5 centymetrów czy więcej, ale Chodzi o to, aby utrzymywanie go, żeby utrzymywać względnie ten kręgosłup cały czas w osi. A możemy to zrobić tylko poprzez pracę z naszymi mięśniami, poprzez pracę z oddechem, aby ten nasza klatka piersiowa, szyja, przepona oddechowa, żeby to wszystko stwarzało ciśnienie odpowiednie do tego, aby nasz kręgosłup znajdował się w osi. I to stworzy taką właśnie delikatną trakcję dla tych poszczególnych segmentów. Dlatego mówię tutaj, nie działajcie pochopnie i nie wierzcie, że jakaś jedna metoda, tym bardziej pasywna, może zmienić wasze problemy, bo to, co zmienicie, to zależy tylko od was i od waszej intensywnej, naprawdę intensywnej pracy. Ale warto, bo to jest inwestycja na wasze całe życie i naprawdę wasze ciało wam za to podziękuje. Pozdrawiam was i do następnego.